Te części są już dosyć zużyte. Mamy 20 prawie milionów. 20 milionów. Co możemy tutaj ulepszyć? DRS będzie mega... To wiecie co? Ten DRS nam dużo da w kwalifikacjach ogólnie. DRS.
Hey boss, I think we could better manage our time by organizing some team activities. Head to the activities screen to see what we
Oh yes! Garcarek najlepszy. I to już z przewagą. Oh yes! Ale teraz będzie oro. 350 prawie na prostej. Oh my god. I to bez overtake'a. Ale ten DRS jest teraz powerful w tym bolidzie. Patrzcie teraz na prostej, ile będzie. Teraz zobaczycie. O kurwica, patrzcie teraz. Pa. 353! 1,37!
Okay, test complete, and that was a very good job indeed.
Panie, idź pan!
We got a lot of valuable information out of that.
37 na Spa. <laughs> Jezus Maria, jakie tu czasy się robi w tym IT. <laughs> Chłopie, to zaraz będziemy czasy jak w Monako. Wstawię na YouTube <laughs> rekord świata. <laughs> Legit. Bez ścinania.
It's time to remind ourselves of our top three, who are the Duke, Sainz and Lewis Hamilton.
Rekord świata w treningu. <laughs> O, jaka przewaga, ty!
And if today's practice is anything to go by, we're in for an exceptional...
Spadaj, biedaku z Williamsa. Patrz, co tu się dzieje, 37 300. Nie, żebym kary nie dostał za to, please. Dzięki za gifta, Ropen Shabu dla Websona. Jest Webson, mój ulubieniec, dostał...
The Duke, Hamilton and Valtteri Bottas.
Uj, oj, oj, przewaga 80 po treningu.
And that's it, practice is officially over. And
Jak widzicie, piękna pogoda, więc nie zanosi się na deszcz na razie, ale na pół godziny już będzie tak, no mega pochmurnie, nie będzie słońca widać. I za 60 minut deszcz. To co Fryc powiedział. Wyjeżdżamy na tor. Ty, to na medach. Czas odcięcia jest 1:38, 39 500. Na medach próbujemy.
38,0. To daje nam 10. miejsce. Tylko pół sekundy za liderem. Ciemno się zrobiło, bo za 10 minut ma spaść deszcz. Trzeba szybko robić czas, ale trochę przewinę, bo boty będą wyjeżdżać na swoje kółka. No nie! Już pada! <laughs> Dobra, nie ma cofania, jedziemy. Ten międzysektor mnie niepokoi, to będzie jakieś 42. Oj, nie będzie chyba w pierwszej dziesiątce. Rosberg, o nie! Będę poza Q2, poza Q3. Nie ma szans. <laughs> Dobra, będzie przynajmniej ciekawy wyścig. Nico P12, ja P13. Fernando już na Interach. W sumie no to mogę jeszcze zmienić te części.
About my team's performance?
No, to nie jest głupi pomysł.
Great. Well, that's everything.
To nie jest głupi pomysł. No dobra, z końca stawki startujemy w takim razie. Dobra, zamawiamy. Skrzynię biegów też nową. No i gitara. Let's go wyścig.
Points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish.
No to start na medach i finish na softach w takim razie. Let's go z P22. A czemu tam Gasly jedzie jakiś ten Alfa Tauri z przodu? Co jest? Widzicie tam w pierwszym zakręcie? Już rozpoczął wyścig. What the fuck?
The rest of the grid is forming up. Be patient and watch for the lights.
<laughs> Co jest? Ty! Czekamy na niego. Nie no, już powtórki nie sprawdzę, bo to już za długo. A czekaj, nie, sprawdzę. Znaczy sprawdzę, co robi. No po prostu jedzie. Tsunoda. Jakie dziwne ruchy. Dobra, no to co, pomiń okrążenie formujące.
Patrzcie na Mazepina, jak zdajwuje. Do tej... <laughs> Ty gnoju jeden.
No issues with tyre wear for now. Keep taking care of them.
Ty. Siema, Cookie. To już mam dwa warningi? Ej, bez kitu mam dwa warningi? Zaścinanie. Ten pierwszy tam też zaścinanie. O, Tsunoda z Mazepinem. Walka gigantów, <laughs> kuźwa. Nie no, na prostej jesteśmy OP. Ty, jak się bronię. Teraz, zobaczmy. Widzu, ile będzie? 350 przejść! Ale rakieta. Oczywiście standardowo w drugim sektorze boty na pełnym gazie, wszystkie zakręty. 357. Słaby jest tunel w tej grze. No. Ło! Prawie.
Nice move. Good job. Yellow flag.
Coś się dzieje z przodu.
Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag ahead.
Szykuje się powtórka. Mercedes.
Some information on the Red Bull driver. Right, some information on Hamilton. They are out of the race.
Co to było, Jeff?
Our gap to the car in front is 2.9 seconds.
Tak jest. Dzięki za followa. For the follow. Sky Riceman?
Pit window open. Let's box this lap.
Jeff chce, żebym pojechał na dwa pity. Co, zjeżdżam? Powinniśmy.
Go, go now. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
Uff, tuż przed. Teraz sprint. No to speed stopie.
We're approaching the pit window. You'll be on the softs. Green flag.
O, coś się dzieje? Safety car?
The safety car is out. We need you to reduce your pace. It looks like there's a high amount of debris on the track.
Wiecie co, widzowie, dla kontentu zjeżdżam po softy.
Go, go, go. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
P13. Dobra. Będzie safety car do 17. Nie, do 16. No od 17 będzie wznowienie wyścigu. Czyli mam 6 okrążeń na wygranie tego wyścigu. Let's go. Teraz Alonso.
Okay, good work. Great pass.
Mercedes, come on! Łatwiutko.
Co jest? Oni po heblach tam dali. Z Vettelem do Róż.
Okay, you're creating some breathing space between you and the car behind by a few seconds per lap.
Oj, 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 ale tam mu skosiłem drogę. Ledwo wyrobił. Ale przewaga mocy. Nico, slipstream! Nico!
Okay, the stewards have now...
To trzeba na komendę dać Nico slipstream. Chłop co hamuje. Ja pytałem, Firish. Ja. Naura.
Nice work, that brings you up a place.
Już prawie by było <laughs> naura na bandę. Kurde, weź wyhamuj z takiej prędkości. O! I Norris. Przedostatnie kółko.
This is your final lap, final lap of the race. The car behind has started to drop back. There's a gap beginning to form.
Skąd wiem? Bo pracowałem w departamencie policji. W GTA oczywiście. Nie! Jezus Maria.
Dobra, jest. Uff, strategia się udała, content się udał. Yeah.
Without a doubt, the safety car change.
Konstruktorkę, no.
So, let's review the driver's standings. The Duke increases their championship lead.
No teraz dużo odrobiliśmy w konstruktorce do Mercedesa.
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
Duke.
I have to give it to the Duke. That was a commanding performance today.
I have to give it to the Duke.
Very impressive indeed.
<laughs> Jak ten Davidson mówi.
Let's move on to the constructors.
<laughs>
The lead at the top comes down after a strong weekend from the challenging pack.
No Nico dobrze.
It's been an absolutely wild weekend of Formula One action.
168, a Nico 23.
I can't wait to see what's next.
No bliziutko, 11 punktów do Mercedesa, do lidera.